Dzisiejsze rozważania są z tekstu, który pokrywa się z tekstem naszego wezwania do uwielbienia, ale to tym bardziej podkreśli i przypomni nam wagę słów Psalmu 118. I właśnie tytułem dzisiejszych rozważań jest Twoja radość z wybawienia lub jej brak wiele mówią. Twoja radość z wybawienia, z ocalenia, ze zbawienia lub jej brak wiele mówią. Zwykle nie lubimy przegrywać w grach, w życiu. Są może takie bardzo pokorne osoby, które cierpliwie znoszą porażkę. Na przykład w grach planszowych czy towarzyskich, zespołowych. Moja rodzina dobrze wie, że ja do tych osób nie należę. Nie cierpię przegrywać. Niedawno podczas pomocy dzieciom w pracy domowej w tym oruńskim domu sąsiedzkim okazało się, że praktycznie nie ma zadanej pracy domowej. Ferie za pasem. Dzieci mają tę godzinę, którą mają poświęcić na naukę, ale dwójka zaproponowała mi, żebym zagrał z nimi w Uno. Pamiętam jeszcze, grałem kiedyś w Uno, więc myślę sobie, jakoś sobie przypomnę. Świetny pomysł. Początkowo szło mi wspaniale. Bardzo dobrze, wygrywałem raz, drugi i wpadłem na bardzo nierozsądny pomysł, żeby podnieść poziom konkurencji i zagrać o coś. Nieopatrznie powiedziałem, że może w następnej rundzie kto przegra, zrobi 5 pompek lub 10 przysiadów, bo jedna była dziewczynka, więc dla dziewczyny przysiady. I co? Kolejne dwie partie przegrałem. Jak niepyszny, musiałem na glebę i zrobić te pompki. Po chwili przyznali się, że się zmówili, żeby grać tak, żebym przegrał. No z takimi fajnymi dziećmi tutaj współpracujemy. Ale w życiu są rzeczy dużo, dużo bardziej poważne, w których nie możemy sobie pozwolić na porażkę. Stawka jest zbyt wysoka, aby ryzykować. I dzisiejszy tekst Psalmu 118 ściśle związany jest ze zwycięstwem Chrystusa na krzyżu, który właśnie świętujemy, w którym możemy mieć udział lub też nie. I przeczytajmy nasz fragment, ale zanim zwrócimy się do Bożego Słowa, zwróćmy się do autora tego słowa. Panie Duchu Święty, Ty, który natchnąłeś psalmistę, żeby zawarł dokładnie te słowa, natchnij teraz i nas, oświeć nasze umysły, abyśmy zrozumieli to przesłanie i zastosowali je dla naszego zbudowania i dla Twojej chwały. Amen. Psalm 118, wersety 15 do 29. Okrzyk radości i wybawienia w namiotach sprawiedliwych. Prawica Pana odnosi zwycięstwo. Prawica Pana podniesiona, prawica Pana odnosi zwycięstwo. Nie umrę, ale będę żył i opowiadać będę dzieła Pana. Pan ukarał mnie surowo, ale nie wydał mnie na śmierć.
Otwórzcie mi bramy sprawiedliwości, a wejdę w nie i złożę dzięki Panu. Oto jest brama Pana, którą wejdą sprawiedliwi. Dziękuję, żeś mnie wysłuchał i stałeś się zbawieniem moim. Kamień, który odrzucili budowniczowie, stał się kamieniem węgielnym. Przez Pana się to stało i to jest cudowne w oczach naszych. Oto dzień, który Pan uczynił, weselmy się i radujmy się w nim. O Panie, racz zbawić. O Panie, racz poszczęścić. Błogosławiony, który przychodzi w imię Pana, błogosławimy wam z domu Pańskiego. Pan jest Bogiem, On nas oświeca. Zawiążcie korowód z gałązkami aż do narożników ołtarza. Tyś Bogiem moim, przeto dziękować Ci będę. Boże mój, będę Cię wywyższał. Dziękujcie Panu, albowiem jest dobry, albowiem łaska Jego trwa na wieki. Tyle czytania natchnionego i nieomylnego Bożego Słowa. Wiecie, słyszałem nieraz krytykę, że wierzący w Chrystusa mają jakąś taką obsesję na temat zbawienia. Że ciągle wspominają o groźbie wiecznego potępienia, piekła. No i że z uporem dzielimy ludzi na tamtych na zewnątrz i nas. My i oni. I to rzekomo mają być przejawy tego, że jesteśmy nietolerancyjni, o ciasnych horyzontach, w ogóle jacyś tacy dumni. Ale co jeśli to, co głosimy, jest prawdą? Bo przecież prawdą jest to, że Jezus jest jedyną drogą do Ojca. On sam to powiedział. Jestem drogą, prawdą i życiem, co rozumiemy drogą, prawdziwą drogą, żywą drogą. Nikt nie przychodzi do Ojca inaczej, jak tylko przeze mnie. Jezus powiedział, że jest wyłączną drogą. Więc kwestia zbawienia jest absolutnie najważniejszą. Perspektywa wiecznego potępienia jak najbardziej realną. To zupełnie zmienia perspektywę. Tylko fakt, że jeszcze nie widać tego zbliżającego się sądu, jak to będzie już później po śmierci i po rozstrzygnięciu tych ostatecznych spraw, nie sprawia, że sąd zbliżający się jest nierealny albo że nie nadejdzie z pewnością. Bo już teraz dysponujemy takimi namacalnymi przesłankami, dowodami tego, jak ważną jest kwestia właśnie zbawienia. Kwestia ta, o której mówimy właśnie przy okazji Wielkiej Nocy. Bo pomyślmy, skoro sam Boży Syn musiał pofatygować się, zstąpić z nieba na ziemię, przyjąć ludzkie ciało, nigdy nie byliśmy bogami, więc nie wiemy, co to jest dla Boga przyjąć ludzkie ciało, takie ograniczenie. Żył ponad 30 lat na tej ziemi wśród grzeszników, takich jak my, a może nawet jeszcze weselszych, i znosił narastającą opozycję przeciwko nim, zniósł dwa niesprawiedliwe procesy. Wiem, że był później okrutnie torturowany, ubiczowany, ukrzyżowany. A wiemy, że to był tylko ułamek jego cierpień, dlatego że z tego, co czytamy w piśmie, on na krzyżu wypił także kielich gniewu Bożego, który nam się należał, czyli niejako zniósł za nas piekło.
Więc to i sam fakt, że to nie było żadnej innej drogi, bo sam Jezus w Ogrójcu modlił się: Ojcze, jeśli to możliwe, niech ten kielich mnie minie. Miał na myśli ten kielich gniewu. I odpowiedzią Ojca było milczące: nie, nie jest możliwe, żeby cię to ominęło, nie jest możliwe, żeby ludzie byli zbawieni w inny sposób, więc nie minął go ten kielich tej męki i on poszedł na krzyż. Więc jeśli to wszystko jest prawdą, jeśli to się zdarzyło, a się zdarzyło, to nie ma ważniejszej sprawy dla człowieka do rozstrzygnięcia jak to, żeby się przekonać, czy ofiara Jezusa już wobec mnie się stosuje. Ale wielu ludzi dzisiaj w ogóle o tym nie myśli. Nie zaprząta sobie głowy sprawami duchowymi, religijnymi. Nawet niektóre ze wspomnianych dzieci, z którymi mamy zajęcia na Oruni, na samo wzmiankowanie kościoła albo lekcji religii, od razu reakcja alergiczna. Nie, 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 nie lubię kościoła, o tym nie gadamy. To jest taka standardowa ich reakcja. Dlatego sądzimy, że miłujący Bóg dopuszcza okoliczności, które nas niejako zmuszają, jak ostrogi, zmuszają nas do myślenia, że z tym światem coś jest nie tak, a więc być może ze mną jest coś nie tak, lepiej się nad tym zastanowić. I zwykle te okoliczności mają związek z cierpieniem. A to groźba wojny lub sama wojna. Zwłaszcza gdy w okolicy padają pociski, rakiety, trudno jest nie myśleć o tym, czy ocaleję, czy nie. Albo co ze mną będzie, gdyby jednak rakieta trafiła w mój dom i bym zginął. Albo wyobraźcie sobie, że jesteście na tym starym statku Titaniku. Kiedyś to był super nowoczesny. I poczuliście uderzenie w górę lodową. I gruchnęła wiadomość, toniemy. Nie rozmawiałbyś o tym, że wiesz co, na bufecie jest jeszcze trochę tej dobrej sałatki z łososia, albo nie będziesz się zastanawiał, z kim jeszcze potańczę tego wieczora. Jedno, o co będziesz miał w głowie, jak się uratować, gdzie do szalupy. To będzie najpilniejszy temat. Tak jak niektórzy mówią, w płonącym domu nie poprawia się krzywo wiszących obrazków. Nasz fragment z Psalmu 118 też wspomina zbawienie, ocalenie. Dwa fragmenty. Dziękuję Ci, żeś mnie wysłuchał i stałeś się zbawieniem moim. Albo 25 werset. O Panie, racz zbawić, o Panie, racz poszczęścić. Gdybyśmy zerknęli do tego wcześniejszego kontekstu naszych słów, to widać raczej, że chodziło o takie doraźne ocalenie od śmierci psalmisty. Że Bóg odpowiedział na jego wołanie i dał mu wybawienie, bo wcześniej czytaliśmy o tych, którzy otoczyli go jak rój pszczół, czyli był prawdopodobnie w jakiejś militarnej zasadce. Zatem naturalne odczytanie tego psalmu ukazuje go jako poemat wdzięczności, uwielbienia za takie doraźne ocalenie od jego wrogów.
I choć struktura psalmu przypomina pieśń na wkroczenie do świątyni Pana, z dialogiem między witającymi tych pielgrzymów i tych, którzy przychodzą, by złożyć Bogu ofiary. Właśnie wchodzą przez tę bramę, zwłaszcza tę główną bramę sprawiedliwości, po której już jest wejście do świątyni. Ale jednak wiemy, że ten psalm zawiera przynajmniej dwa odniesienia do Nowego Testamentu, do samego Pana Jezusa. A więc pomimo intencji autora, żeby opisać pewne historyczne wydarzenie, on ma odniesienie również do tego, co jest najważniejsze, czyli do zbawienia nie tylko od jakiegoś tam militarnego zagrożenia, ale tego najważniejszego. O zbawieniu oczywiście od kary za grzechy. I pierwsze z odniesień, jakie tam znajdujemy, to są wersety 22 i 23. Kamień, który odrzucili budowniczowie, stał się kamieniem węgielnym. Przez Pana się to stało i to jest cudowne w naszych oczach. Nagle w naszym tekście, który mówi o wkraczaniu do świątyni, o otwieraniu bram i tak dalej, o krzykach radości z wybawienia, nagle wtrącana jest myśl o jakimś kamieniu, który jest odrzucony przez budujących. Nie chodzi o to, że ten kamień stał się kamieniem węgielnym, czyli z węglem, tylko że stał się głowicą węgła, czyli tym fundamentalnym kamieniem, na którym stawia się budynek. Nie wiemy, o jakim kamieniu tutaj psalmista mówi, w takim pierwszym jego odruchu myśli, ale Pan Jezus cytuje te słowa jako proroctwo, które wypełniło się w nim i jego służbie, gdy uczeni w piśmie i faryzeusze odrzucili go jako posłańca Bożego, jako Mesjasza. Wtedy nasz Pan opowiedział im przypowieść o niegodziwych dzierżawcach winnicy. Pamiętacie ją, tak tylko skrócę, że pewien człowiek wynajął swoją winnicę dzierżawcom, którzy mieli ją uprawiać i w odpowiednim czasie oddawać plon jako zysk dla właściciela. No i on, właściciel posyła różne sługi, żeby odebrali tę zapłatę, a oni jednych tam znieważyli, obili, niektórych pozabijali. Więc pan wpada na pomysł, no wyślę mojego syna, jego uszanują, no i w końcu dostanę zysk z mojej winnicy. Oni popatrzyli, o, to jest dziedzic, on odziedziczy tę winnicę, jak umrze ten właściciel. Jak jego zabijemy, no to zagarniemy, winnica będzie nasza. I tak zrobili. I to była czytelna alegoria, czyli taka historia, która porównuje jedną rzecz z drugą, o niewdzięcznym narodzie wybranym, który zamiast przynosić plon sprawiedliwego życia, wypływającego z więzi z Bogiem, nurzał się w bałwochwalstwie, w czczeniu fałszywych bożków, a przez to prowadził też wielce niemoralne życie. Słuchajcie, to jest zawsze powiązane. To, co czcisz, takim się stajesz. Nie można mieć świetnych poglądów i straszliwego życia na długą metę. Świetnych poglądach w sferze wiary. Jeśli czcimy prawdziwego Boga, będzie nas to przemieniało. Jeśli czcimy fałszywe bożki, będzie nas to degenerowało.
I tę alegorię zrozumieli słuchacze Pana Jezusa. Faryzeusze, uczeni w piśmie, zrozumieli, że przeciw nim opowiedział tę historię. I w tym właśnie momencie zacytował Pan fragment z Psalmu 118. Przeczytam z Ewangelii Mateusza tę część dialogu z Jezusa z uczonymi w piśmie. 21 od 42 wersetu. Rzecze im Jezus, czy nie czytaliście nigdy w pismach, kamień, który odrzucili budowniczowie, stał się kamieniem węgielnym. Pan to sprawił i to jest cudowne w oczach naszych. Dlatego powiadam wam, że Królestwo Boże zostanie wam zabrane, a dane narodowi, który będzie wydawał jego owoce. I kto by upadł na ten kamień, roztrzaska się, a na kogo by on upadł, zmiażdży go. A gdy arcykapłani i faryzeusze usłyszeli, wysłuchali jego podobieństw, zrozumieli, że o nich mówił i usiłowali go pojmać, ale bali się ludu, gdyż miał go za proroka. Pomyślmy, kim są w tych słowach ci budowniczowie. Według interpretacji Pana Jezusa to była ta cała kadra kapłańska, arcykapłanów, tych świeckich uczonych w piśmie, którzy mieli na pieczy troskę o rozwój właściwej religii, kultu prawdziwego Boga. Boga Starego Testamentu, Boga Ojca. I co oni takiego zrobili, że teraz Królestwo Boże jest im odebrane? Oni odrzucili kamień węgielny, czyli ten fundamentalny kamień, na którym wznosi się całą budowlę, budowlę Kościoła. A tym kamieniem jest oczywiście sam Boży Syn, Jezus Chrystus. On przyszedł do nich, oni powiedzieli, nie, takiego Mesjasza nie chcemy, czekamy na innego. I z tego powodu Bóg mówi, okej, wyjdziecie w odstawkę, teraz to Królestwo Boże wam będzie odebrane. I Jezus mówi, będzie przekazane narodowi, etne, czyli narody Żydzi dzielili na nas, Żydów, tych prawdziwych dzieci Boże i tak dalej, bo potomków Abrahama, i te narody, które są paliwem piekielnym. I teraz Jezus mówi, wam będzie odebrane Królestwo Boże dane narodom, tym poganom, przez was pogardzanym poganom, który będzie wydawał owoce. Jest w liczbie pojedynczej narodowi, ale to jako synekdocha figura stylistyczna mówiąca część za całość. Mówi o wszystkich narodach, także o Polakach, że my przyjdziemy i będziemy wydawali owoce. I czy zdajemy sobie sprawę, jak szokujące to musiały być słowa w uszach religijnych przywódców, że teraz oni znaleźli się poza nawiasem. Oni są wyrzuceni poza obręb Królestwa Bożego. Ci, którzy uważali się za śmietankę religijnego establishmentu prawdziwej religii. Na dodatek właśnie Pan Jezus używa tego rażącego słowa narodów. Innemu niż Żydzi narodowi, a przecież pod okupacją rzymską nacjonalizm żydowski doszedł do swojego szczytu. Teraz okazuje się, że inne narody będą tymi, które wejdą do Królestwa Bożego, a nie ci, którzy od wieków byli własnością Pana Boga, jako potomkowie Abrahama, ich praojca w wierze. Nic dziwnego, że w ich mentalności zawrzało i zamiast poczuć skruchę, I powiedzieć, o nie, to my wszystko zrobimy, żeby wrócić znowu do łask. Co mamy zrobić? Mamy uznać Cię Mesjaszem, uznajemy Cię. Nie. Oni chcą Go teraz zabić. I oni doprowadzili do tego, oczywiście zgodnie z Bożym planem, żeby Chrystus był ukrzyżowany. Ale nie obwiniajmy tylko Żydów ówczesnych Panu Jezusowi podczas Jego ziemskiej służby. I dzisiaj jest wielu, wielu ludzi, którzy odrzucają ten kamień węgielny. Mówią niejako nie, Ty, Panie Jezu, nie będziesz panował nad moim życiem. I to zauważcie, mówią zarówno osoby religijne, jak i te, które mają awersję do religii. Wszystko jedno. Kluczową kwestią jest, gdzie jest Jezus Chrystus względem twojego życia. Ale jakże nieroztropne to jest podejście. Bo jeśli Chrystus nie panuje w naszym życiu, no to kto? Wiecie, jednym z największych kłamstw naszej kultury jest wmówienie masom, że wartością nadrzędną jest to, żeby człowiek sam o sobie decydował. Nikt nie będzie ci dyktował, tak mówią. Aha, popatrz na reklamy, co one z tobą robią. Myślisz, że sam podejmujesz decyzję. No i prawdą jest, że jeśli Pan Bóg nie panuje w życiu człowieka, to on jest dalekim od tego, żeby samodzielnie panować nad własnym życiem. Wtedy nieuchronnie grzech staje się jego strasznym panem. Pan Jezus ujął to w zwięzłych słowach w dialogu znowu z Żydami w 8 rozdziale Ewangelii Świętego Jana, wersety 34 i 36. A Jezus im powiedział: zaprawdę powiadam wam, każdy, kto grzeszy, jest niewolnikiem grzechu. I 36. Jeśli więc Syn was wyswobodzi, mówi o sobie, prawdziwie wolnymi będziecie. Czas w życiu człowieka, w którym Chrystus nie panuje nad tobą, to czas wolności? Nie. Niewoli grzechu. A to, gdy poddajemy się dobrowolnie pod panowanie Chrystusa, jest określane jako, paradoksalnie, uczynienie nas wolnymi. Wyzwolenie przez Niego. Stajemy się Jego podwładnymi, a jednocześnie uwolnieni do tego, żeby robić to, do czego byliśmy od początku zaprojektowani. Żeby poznać żywego Boga, żeby żyć z Nim w więzi, cieszyć się Nim i realizować Jego plan dla naszego życia. Nasz psalm zawiera i drugie odniesienie do Nowego Testamentu. To jest 26 werset Psalmu 118. Błogosławiony, który przychodzi w imię Pana. Błogosławimy wam z domu Pańskiego. I tymi właśnie słowami przy triumfalnym wjeździe do Jerozolimy naszego Pana tłumy witały Go w Niedzielę Palmową, tę, którą świętowaliśmy tydzień temu. To jest Mateusza 21, 8, 9. A wielki tłum ludu rozpościerał swe szaty na drodze, inni zaś obcinali gałązki z drzew i słali na drodze. A rzesze, które go poprzedzały i które za nim podążały, wołały, mówiąc: Hosanna synowi Dawidowemu, błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pańskim, Hosanna na wysokościach. Kto przyszedł wtedy w imieniu Pańskim? W imieniu Boga Izraela.
Jezus Chrystus. Ale nasz Pan jeszcze raz cytuje zapowiedź tego psalmu, gdy ze smutkiem podsumował zatwardziałość narodu wybranego. To jest Ewangelia Świętego Mateusza 23, 37, 39. Jeruzalem, Jeruzalem, które zabijasz proroków i kamienujesz tych, którzy do ciebie byli posłani. Ileż to razy chciałem zgromadzić dzieci twoje, jak kokosz zgromadza pisklęta swoje pod skrzydła, a nie chcieliście. Oto wam dom wasz pusty zostanie. Albowiem powiadam wam, nie ujrzycie mnie odtąd, aż powiecie, błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pańskim. W tych słowach nasz Pan zapowiada odsunięcie niejako na bok wszystkich tych spośród narodu wybranego, którzy odrzucili go jako Mesjasza. I wiemy, że ich było mnóstwo. Że kiedy w 70 roku armia rzymska pod wodzą Tytusa zdobyła Jerozolimę i ukrzyżowała setki tysięcy ludzi, było wtedy około milion zamordowanych. Straszna rzeź. To jednak wiemy, że nie wszyscy Żydzi nie byli tymi, którzy nie uwierzyli. Apostoł Paweł był Żydem, wielu uczniów było Żydami. Ale gro narodu wybranego jest odstawione na bok. I ten dom, pusty dom oznacza, że niewielu etnicznych Żydów będzie się nawracać w tym obecnym czasie ery, gdy Ewangelia głoszona jest wszystkim narodom, a więc poganom, a więc także Polakom. Ale jest też łaskawa zapowiedź, że Jezus wróci, że wtedy znowu zawołają błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pańskim. I wtedy reszta wybranych, także z etnicznego Izraela, nawróci się do Boga. Podsumowując, czego uczy nas ten psalm? Jest zbawienie. Jest drogocenne zbawienie, które swą śmiercią na krzyżu wypracował nasz Pan. Jest więc brama, przez którą trzeba wejść, by skorzystać z oczyszczenia z grzechów właśnie tą ofiarą. Tak jak w tamtym czasie była ta brama w świątyni, którą pielgrzymi wchodzili, najpierw w murach miasta i ona prowadziła prosto do świątyni, tak teraz Jezus jest tą bramą. Gdy raz ktoś zapytał Jezusa, taka ciekawostka teologiczna, czy tylko niewielu będzie zbawionych? Nasz Pan w Ewangelii Świętego Łukasza 13 rozdziale odpowiedział bardzo mocnymi słowami. Starajcie się wejść przez wąską bramę, gdyż powiadam, wielu będzie chciało wejść, ale nie będą mogli. Gdy wstanie gospodarz i zamknie bramę, a wy staniecie na dworze i pukać będziecie w bramę, mówiąc, Panie, otwórz nam. On odpowie, nie wiem skąd jesteście. Wówczas zaczniecie mówić, jadaliśmy i pijaliśmy przed tobą i na ulicach naszych nauczałaś. On powie wam, nie wiem skąd jesteście. Odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy czynicie nieprawość. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, gdy ujrzycie Abrahama, Izaaka i Jakuba i wszystkich proroków w Królestwie Bożym, siebie samych zaś precz wyrzuconych. A dalszy tekst mówi o tych, którzy przyjdą z północy, południa, wschodu, zachodu, właśnie o tych narodach i zasiądą w Królestwie Bożym. Ponownie, ci, którym wydawało się, że są blisko Boga, nazywali Go Panem.
Ale można powiedzieć, nawet nie byli wrogo nastawieni wobec Chrystusa. Słuchali Go, mogli nawet zasiadać do wspólnego stołu. Jednak po ich życiu było widać, że Mu nie zaufali. Więc co? Mamy starać się wejść przez tę wąską bramę. Co to znaczy starać się wejść przez wąską bramę? Wąska brama symbolizuje konkretny wymóg. To nie jest brama otwarta na wszelkie poglądy, postawy. Choć oczywiście otwarta jest, by człowiek przyszedł z dowolnego miejsca w swoim życiu. Przyszedł do niej. Ale kiedy przychodzisz do Jezusa, do tej bramy, musisz u progu zostawić swoje przekonania i przyjąć Jego wartości, Jego prawdy. To, że mamy starać się to uczynić, Jezus mówi, starajcie się, pokazuje, że to wymaga wysiłku, uwagi, pracy, by zgłębiać to, kim On jest, co tak naprawdę uczynił dla nas. To jest pierwsza rzecz. Jest zbawienie. Drugie, dzieło zbawienia jest wyłączną zasługą naszego Pana. Jak czytamy, przez Pana się to stało i to jest cudowne w oczach naszych. Dlatego musimy odrzucić wszelkie myśli, że mamy jakikolwiek wkład w dzieło zbawienia nas od grzechu. To jest cudowne w oczach Bożych. To jest to, co sprawił Bóg, a nie my. Więc wszelkie myślenie w stylu Pan Bóg trochę, ja trochę, to nie jest Ewangelia, czysta Ewangelia łaski, którą głosi Pismo. I trzecia rzecz, owocem poznania Jezusa, owocem wejścia przez tą ciasną bramę jest ogromna radość wybawienia i chęć opowiadania innym o naszym cudownym Panu. Słowa takie jak okrzyk radości wybawienia w namiotach sprawiedliwych. Prawica Pana odnosi zwycięstwo. Prawica Pana podniesiona. Prawica Pana odnosi zwycięstwo. Nie umrę, ale będę żył i opowiadać będę dzieła Pana. Albo to jest cudowne w oczach naszych. Oto dzień, który Pan uczynił. Weselmy się i radujmy się w nim. Tyś Bogiem moim, przeto dziękować Ci będę, Boże mój, będę Cię wywyższał. Dziękujcie Panu, albowiem jest dobry, albowiem Jego łaska trwa na wieki. Te wszystkie słowa w psalmie pokazują na tę ogromną przemianę, jaka nastąpiła, jaka dokonuje się w tych, którzy nawrócili się do Boga. Zatem wracając do tytułu naszych rozważań. Twoja radość z wybawienia lub jej brak wiele mówią. Więc jeśli jeszcze nie doświadczasz tak ogromnej radości, albo jeśli kiedyś doświadczyłeś tej radości, a teraz nieco to przyblakło, to zwróć się do Niego, do źródła wszelkiego przebaczenia, łaski, dobroci, miłości, pokierowania w życiu, a znowu doświadczysz tego, jak dobrym jest Pan. Amen.